Moda na suknie, odcinek tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Szaleństwo. Cześć, nie widziałaś mojej cysterny?
Hi. No, it's keeping Ridge.
Zajechałam tu, a potem wyszłam zatankować.
Didn't you say that he just stepped outside to collect maybe?
I jak wróciłam, leżał tylko wąż od paliwa.
I hope everything's okay.
Tak, mnie ukradli wycieraczki.
Baby.
Baby.
Baby, what's wrong? Here, here.
Baby, będziesz żygać?
Sit down, sit down.
Siadaj i powiedz trzy razy rzeżucha.
Steph, you okay?
Piłaś benzynę? Słodkie serce.
Sweetheart, it's grandpa. What's wrong?
Słodkie serce, nie widziałaś mojej przyczepki od Meleksa?
What happened? I don't know.
Powiedz rzeżucha, błagam. Rzeżu? Legia przegrała. Ridge, o Bożeż. Połknęłam zderzak. Ridge, rycz. Nie rycz, Ridge. Nie wiem, czy nasze rozmowy o samochodach mają w ogóle sens.
A simple thank you would be enough.
Oczywiście, że nie.
Between us, of course it is.
Pomówmy o koparkach, tych z szerszą łychą.
Although I'm not quite sure what you're vacuuming.
Gardzisz moją trzynastoletnią zastawą i wiem, że to ty wyryłaś gwoździem na drzwiach.
Because you knew this would be difficult for me, and you didn't want me to give in to temptation.
I love moda na sukces.
I never even thought about that.
Och, weź się, nigdy nie ryłam gwoździem. Chodzi mi o to, że mówiąc ryłaś, miałam na myśli rzeżuchę.
Alcoholic, I find temptation every day.
Mam takie ładne kolekcje zdechłych motyli.
My drinking is what caused a lot of pain for a lot of people.
Właściwie to bez sensu. O co chodzi z tymi motylami?
It's definitely, that hurt Phoebe because she got dragged right into the middle of it.
Rozjechałam je jak szatan pędząc po trawie.
It was horrible for her.
Obiecywałam sobie, że nigdy już nie zmiażdżę zwierzątka.
I promised myself I would never do it again, and then I get involved with Rick, her first love, and, and then I really hurt her.
I wtedy znów najechałam na zajebiście wielkiego żubra i miał chyba z pięćset kilo. Nie zauważyłam go.
I didn't even realize how much.
Wyszedł tak nagle. To nie twoja wina.
Your daughter loves you.
Wjebał ci się w niezabudowanym.
She wants you and needs you.
And whatever problems you have, you'll work through them together.
Gdybyś próbowała kontrować fajerą, trafiłabyś w prastary dąb na poboczu, który pamięta czasy ojca Ridge'a.
That's what's important.
Jesteś dla mnie jak żubr.
Okay.
Dobrze, idź.
Go.
Biegnij do lasu.
Go on.
Are you sure?
Do rezerwatu ścisłego?
Obviously. Yeah, yes, yes.
Tak, tam będziesz bezpieczna, bo tam cię nie rozjadę moją zastawą.
I, I want you to be there because people will be talking about why you're not there. I, I wanted you to listen to me.
Odnajdziesz tam spokój, grzyby i części do koparek.
She's listening.
Oh.
Zeszczałam się ze szczęścia. No trudno.
Okay, she, uh, she downloaded it for me.
Też mi się zdarza. Naprawdę?
She did?
Słuchaj.
Yeah, listen.
Jadę jelczem poprzez knieje. Silnik płonie, silnik grzeje. Miażdżę kołem ściółkę w lesie, warkot się po lesie niesie. To takie piękne, jechać jelczem naręcznym.
She has the voice of an angel. Mm-hmm.
Czemu myślę o Rzeżusze? Czy wciąż o niej myśleć muszę? Koniec odcinka tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego.